Witajcie na kanale Tanie Majsterkowanie. W ostatnim czasie zajmowaliśmy się tutaj dość precyzyjnymi, ale i delikatnymi urządzeniami, takimi jak drukarki trzy D czy też plotery laserowe. Dziś delikatnie nie będzie, ponieważ do zaprezentowania mam Wam wiertnicę spalinową o mocy sześć i pół konia mechanicznego. Zapraszam! Nasz film zaczniemy tradycyjnie od kilku słów na temat samej wiertnicy, jej parametrów technicznych oraz konkretnego przeznaczenia, a następnie oczywiście przeprowadzimy kilka testów w terenie. Jest to wiertnica firmy NOLLD, dokładne oznaczenie modelu to N L D sześć przecinek pięć, a do testów otrzymaliśmy ją dzięki uprzejmości firmy WIMA. Przeznaczeniem wiertnicy jest wykonywanie wszelkiego rodzaju otworów w glebie, także będzie to bardzo pomocne urządzenie przy wszystkich pracach budowlanych związanych z osadzaniem słupów lub również przy pracach ogrodniczych, na przykład przy wykonywaniu otworów pod sadzonki drzew. Oczywiście, aby nasza wiertnica mogła pracować w zestawie, musimy również mieć kilka wierteł. Tutaj do dyspozycji mamy trzy rodzaje wierteł o średnicach dziesięć, dwadzieścia i trzydzieści centymetrów. Każde z nich ma długość osiemdziesiąt centymetrów, a dodatkowo mamy również przedłużkę o długości pięćdziesiąt centymetrów, czyli maksymalna długość otworu, który będziemy mogli wykonać, będzie wynosiła metr trzydzieści. Ogólnie w ofercie producenta mamy sześć rodzajów wierteł, poczynając od najmniejszej średnicy sześć centymetrów, a kończąc właśnie na takim, które tutaj mamy dostępne, czyli o średnicy trzydziestu. Po rozpakowaniu tych dwóch sporych pudełek tak prezentuje się nasz zestaw. Jak widzicie, te wiertła są naprawdę potężne. Tak dla porównania pokażę moją rękę. Mam tutaj to wiertło trzydziestocentymetrowe, dwudziestocentymetrowe, dziesięciocentymetrowe. Oczywiście w zestawie mamy instrukcję, przedłużkę pięćdziesięciocentymetrową. Jest też krótsza przedłużka trzydziestocentymetrowa, ale ja jej akurat tutaj w tym zestawie nie mam. No i oczywiście naszą wiertnicę razem z uchwytami, które za chwilę dołączymy. Oraz mamy tutaj taki specjalny zbiornik do przygotowania mieszanki paliwowej. Skoro doszliśmy już do informacji na temat mieszanki paliwowej, to teraz czas na garść danych technicznych. Urządzenie wyposażone jest w silnik spalinowy o pojemności pięćdziesiąt siedem centymetrów, czyli wyższej od większości małych motorowerów czy też skuterów. Moc tego silnika to sześć i pół konia mechanicznego lub też inaczej cztery przecinek dziewięć dziesiątych kilowata. Maksymalne obroty to siedem i pół tysiąca obrotów na minutę. Jest to silnik dwusuwowy z jednym cylindrem i dlatego wymagane jest to stosowanie mieszanki paliwowej w stosunku jeden dwadzieścia pięć. Mieszamy oczywiście benzynę bezołowiową, minimum dziewięćdziesiąt pięć oktanów ze specjalnym olejem. Ok, przyjrzyjmy się w takim razie samej wiertnicy, ponieważ w czasie prowadzenia testów może być już to ciężkie do wykonania, a szczególnie do sfilmowania. Zaczniemy od rączek, które oczywiście za chwilę będziemy montować do głównego korpusu i na jeden z nich mamy tutaj przełącznik zapłonu. On może być w dwóch pozycjach on-off, w zależności od tego, czy chcemy załączyć, czy też wyłączyć urządzenie. Pod spodem mamy dźwignię przepustnicy i za jej pomocą będziemy sterować obrotami. Z przodu urządzenia znajduje się trzpień, do którego będziemy montować wiertło. Prawidłowy montaż wygląda w ten sposób, że nasuwamy końcówkę wiertła, przekładamy specjalny trzpień i zabezpieczamy go zawleczką.
Jest to bardzo ważne, aby ten montaż został przeprowadzony prawidłowo, ponieważ jakiekolwiek tutaj luźne wiertło może być przyczyną groźnego wypadku. Dalsza część urządzenia to przekładnia oraz sprzęgło. Przekładnia o przełożeniu jeden do trzydziestu pięciu i sprzęgło, które jest bardzo istotnym wyposażeniem zabezpieczającym nas przed wypadkami. W momencie, gdyby ta wiertnica trafiła na korzeń czy też jakiś duży kamień i wiertło się zatrzymało, to sprzęgło zacznie się ślizgać, a my będziemy mogli spokojnie utrzymać ten silnik. W przypadku, gdyby tego sprzęgła tutaj nie było, to niestety, ale ten silnik zacząłby obracać po prostu nami. Do spraw związanych z B H P wrócimy jeszcze za chwilę, ponieważ są to bardzo istotne kwestie właśnie przy używaniu takich urządzeń spalinowych. Natomiast teraz spójrzmy na te urządzenia. W tym miejscu znajduje się świeca zapłonowa, także w przypadku jakichś problemów z silnikiem i konieczności jej wymiany będziemy musieli zdjąć ten kabel, wykręcić świecę i wkręcić nową. Z kolei tutaj mamy dźwignię do włączania lub też wyłączania ssania. Pozycja off zaznacza zamknięty dopływ powietrza, czyli ssanie jest załączone i w tej pozycji będziemy uruchamiać tylko zimny silnik. W momencie, gdy nam wystartuje, przełączamy na on, czyli otwieramy dostęp powietrza i w tym momencie silnik będzie pracował już normalnie. Jest to ważna kwestia, żeby po uruchomieniu przestawić ten przełącznik, ponieważ w przeciwnym przypadku możemy doprowadzić do zalania silnika. W spodniej części mamy zbiornik paliwa o pojemności tysiąc dwieście mililitrów i tak jak wspomniałem, będziemy musieli go zatankować odpowiednią mieszanką. Nad zbiornikiem znajduje się pompka, dzięki której w początkowej fazie będziemy mogli dopompować paliwo do gaźnika. A tutaj mamy cięgło rozrusznika, którym uruchomimy silnik. Ok, pora zmontować to w całość za pomocą kompletu dostarczonych narzędzi. Ok, wiertnica zmontowana, teraz czas na przygotowanie mieszanki. W komplecie był taki specjalny zbiornik właśnie do przygotowania. On jest bardzo pomysłowy, bo nie musimy mieć żadnej miarki, żeby taką mieszankę przygotować. Tutaj po prostu wlewamy paliwa do określonego poziomu, dokładnie pięćset siedemdziesiąt sześć mililitrów i dopełniamy olejem do sześciuset. Wykorzystujemy specjalny olej do mieszanki paliwowej, natomiast w zbiorniku mamy już wlaną benzynę E dziewięćdziesiąt pięć. Teraz delikatnie mieszamy. Przypominają mi się czasy z moim starym skuterem Simsonem. I tak przygotowaną mieszankę możemy w tej chwili wlać do baku.
Ok, same uruchomienie pokażę na miejscu, gdy będziemy wiercić. Mam nadzieję, że uda mi się to zrobić przynajmniej wizualnie, może za pomocą jakichś napisów, ponieważ niestety w tej chwili na dworze dość mocno wieje i mój głos będzie chyba skutecznie zakłócany przez wiatr. Ale wróćmy jeszcze na chwilę do spraw związanych z B H P, ponieważ one są bardzo istotne. Tak jak mówiłem, tutaj przed niektórymi czynnikami niebezpiecznymi chroni nas sprzęgło, ale o niektóre rzeczy musimy zadbać sami. Przede wszystkim chodzi tu o nasz ubiór. Generalnie musimy mieć na sobie odzież ochronną, która z jednej strony będzie nas chroniła przed jakimiś wylatującymi z otworów elementami. To mogą być różne rzeczy, jakieś kawałki metalu, drobne kamienie, jakieś kawałki gałęzi. Nie wiem tak naprawdę, na co trafimy. Oczywiście musimy na początku sprawdzić, czy w miejscu, gdzie będziemy wiercić, nie przechodzą jakieś przewody elektryczne, czy też rury z gazem lub też rury z wodą, bo to raz, że może być dla nas niebezpieczne, a dwa, że możemy sobie uszkodzić na przykład jakąś instalację dochodzącą do domu. Ale generalnie wracając do ubioru, spodnie, które musimy założyć, powinny mieć długie nogawki, dlatego żeby po prostu chroniły nas przed właśnie takimi wypadającymi rzeczami. Z drugiej strony te nogawki muszą być przylegające, po to, aby nie wkręciły się w to wiertło, bo takie coś mogłoby się skończyć na przykład złamaniem nogi. Druga sprawa to buty ochronne. Ja tutaj sugeruję stosować jakieś gumowce, raz że będziemy pracować w ziemi, która pod spodem pewnie będzie wilgotna, także będzie nas to chroniło przed brudem. A druga sprawa jest taka, że właśnie do tych gumowców możemy schować te luźne nogawki. Trzecia sprawa to zabezpieczenie oczu. Z takiego otworu również coś może wylecieć, co może nas trafić w oko, także przydadzą się na pewno okulary ochronne. No i będziemy pracować z silnikiem, który z pewnością nie jest zbyt cichy, także również coś na ochronę uszu będzie przydatne. Dobra, zabieram w takim razie to urządzenie na zewnątrz i przystępujemy do jego uruchomienia, jak i do pierwszego odwiertu. Ok, wszystko przygotowane, tutaj otwór będziemy wykonywać w pobliżu tego drzewa, także będzie trzeba uważać na korzenie, ale generalnie mamy sprzęgło, które przed tym będzie nas chronić. Na początku zaczniemy od wykonania otworu wiertłem dziesięciocentymetrowym, a następnie przedłużymy go przedłużką, tak żeby osiągnąć głębokość metra trzydziestu. Zgodnie z instrukcją włączamy przycisk elektronicznego zapłonu, następnie przestawiamy dźwignię ssania na off, tak aby załączyć to ssanie, to jest troszeczkę mylące, i tutaj pompką podpompowujemy, tak aby w przewodach pojawiło się paliwo. Miało być minimum pięć razy, zrobiłem chyba sześć, także paliwo powinno już dotrzeć do gaźnika. Teraz czas na założenie wiertła i uruchomienie silnika.
Ok, osiągnęliśmy maksymalną głębokość jak dla wiercenia bez przedłużki, także teraz czas wyjąć tą wiertnicę, założyć przedłużkę i dokończyć otwór. Trafiliśmy na warstwę gliny, która tutaj pod moją działką znajduje się na głębokości jakiegoś metra i teraz musimy się tutaj chwilę pomęczyć, żeby to wiertło wyciągnąć z powrotem. Niestety wiertło zablokowało się tam na maksa w tej glinie i w tej chwili nie pozostaje nam nic innego, jak próbować wyciągnąć go ręcznie, obracając go przeciwnie do kierunku ruchu wskazówek zegara. Ok, świder uratowany. Spróbujmy to jeszcze raz, bo już w tej chwili ta warstwa tej gliny tam jest wzruszona. Także delikatnymi ruchami powinniśmy ją jakoś wyciągnąć na zewnątrz.
To jest przyczyna całego zamieszania. Można normalnie garki od razu lepić. A ostatnio konstruowałem koło garncarskie, także kto wie, może i to się przyda. Długość naszego zestawu to sto dwadzieścia pięć centymetrów. Ja tutaj przyniosłem taką rurę, zaraz zaznaczę tą długość na jej powierzchni i zobaczymy, na jaką głębokość uda nam się ją wsadzić. Być może będzie to zaczątek jakiejś studni głębinowej. Weszliśmy na niecały metr, ta glina z pewnością na dole musiała się tam troszeczkę obruszyć i przez to nie dało się tego wcisnąć do końca. Zresztą i tak końcówkę tego wiertła stanowi takie cienkie wiertło widiowe, także ten odcinek nam odpada. No i oczywiście odpada nam ten odcinek, który tam jest przy samej maszynie, bo na pełną głębokość tutaj nie dotknąłem do samego gruntu. Testy z wiertłem dwadzieścia oraz trzydzieści centymetrów przeprowadzimy już bez przedłużki, ponieważ po raz kolejny nie chce mi się wyciągać tego świdra z gliny. dwadzieścia centymetrów wierciło się na maksa, teraz czas na najcięższy kaliber, czyli wiertło trzydziestocentymetrowe.
Tu niestety po raz kolejny trafiliśmy na jakieś złoże gliny, tym razem wyjątkowo nisko. Przysypany, zresztą tu ma taki spadek działki, także jest tutaj niżej i być może ta glina faktycznie jest blisko. I niestety to wiertło zaczyna tam grzęznąć. A że pamiętam, ile wysiłku kosztowało mnie wyciągnięcie wiertła dziesięciocentymetrowego, to wyobrażam sobie, co byłoby z tym wiertłem trzydziestocentymetrowym. Także jak widzicie, no maszyna ma moc, bo widać było tutaj od razu, jak wyciąga tą ziemię. Jeżeli mamy sprzyjający grunt, nazwijmy to normalny, bez gliny pod spodem, na pewno spełni swoje, swoje zadanie. trzydzieści centymetrów to ogromna średnica, możemy spokojnie w tym montować już słupki ogrodzeniowe, zalewać betonem i taka konstrukcja na pewno nam wytrzyma. Czas na małe podsumowanie. Nie jest to oczywiście typowe urządzenie, które testuję na moim kanale. Jest to urządzenie wyspecjalizowane raczej dla profesjonalistów niż amatorów, aczkolwiek osoby, które na swoich działkach mają jakiś spory zakres prac do wykonania, typu montaż kilkudziesięciu słupków pod ogrodzenie, mogą o taki sprzęt się pokusić, bo wydatek na niego na pewno zwróci się. Nie jest to oczywiście urządzenie dla każdego, bo pomimo całego szeregu zabezpieczeń z tym sprzęgłem, które chroni nas przed szarpnięciami, jak i przed obrotem wokół osi tego urządzenia w momencie, gdy pracuje, to jest to na tyle potężne narzędzie, które potrafi wiercić otwory trzydziestocentymetrowym wiertłem. Z tego powodu jest też na tyle silne, że w rękach niewprawnej osoby może stanowić dla niej zagrożenie. Ja w każdym bądź razie odsyłam o zainteresowane osoby na stronę producenta. Tam można sobie dokładnie przeczytać o parametrach technicznych, dowiedzieć się, jaka cena jest tego urządzenia. A z mojej strony to wszystko. Dzięki za oglądanie, za poświęcony czas. Dajcie łapkę w górę, jeżeli Wam się podobało i nie zapomnijcie subskrybować kanału. Do zobaczenia.